Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, jestem Meteor555, a to jest kolejny odcinek z gry Astroneer. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku myślę, że zakończymy już sobie serię. Słuchajcie, no, znaczy nie <laughs> serię, głupoty gadam, bo tak naprawdę, no muszę się wam przyznać do jednej rzeczy, że nagrałem przed chwilą ostatni odcinek z gry Astroneer dla was, który wleci do was za tydzień, więc to jest troszkę zagmatwane dla mnie, wiecie. Więc słuchajcie, no, jeszcze raz. Słuchajcie, jest to ostatni odcinek z tego save'a i na tym save'ie, słuchajcie, myślę, że naprawdę fajnie było. Fajnie było, słuchajcie, dużo rzeczy porobiłem, dużo rzeczy pozdobywałem. Świetnie się bawiłem, to od razu muszę podkreślić. No po prostu rewelacyjnie było, ludzie. Słuchajcie, to jest taki, jakby powiedzieć, no... System tour. <laughs> No nie wiem, jakby to określić, bo world, no to może być chyba nawet, nie? Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, chciałem wam pokazać troszeczkę, co tutaj udało mi się zdobyć, co stworzyłem. I bez przedłużania zaczynamy. Słuchajcie, znajdujemy się w tej chwili w mojej pierwszej bazie, czyli tak naprawdę na Sylwie. Sylwii? Sylwie? Nie wiem. Sylwa? Nie wiem, szczerze mówiąc. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, tutaj mamy, no, baza jest naprawdę prosta i mamy jakieś różne, wiecie, no, miejsca do wytwarzania surowców, miejsca nawet do wymiany jakieś, nie wiem, dajmy na to magazyny, jakieś tutaj nawet kondensatory powietrza. Tutaj mamy na przykład nieśpieszną gartensję, na której nawet nas poświęciłem tytuł odcinka. Troszkę pojemniczków, no tak to się prezentuje. Tutaj mamy kilka też miejsc. A co? A niech stracę, ludzie. No, elegancko. Dobra, mniejsza o to. <laughs> Słuchajcie, jak możecie zauważyć, no baza jest naprawdę prosta. Generalnie stosowałem tutaj design w ogóle łazików taki, czyli jak możecie zauważyć, to QTRTG na przykład dajmy na to, zobaczcie, baterie, świder, jakieś inne rzeczy, tutaj w ogóle jest zbagowana żywica, no mamy siedzonko na przykład, mamy niszczarkę na jednym segmencie tego łazika, mamy nawet takie silosy magazynowe, no tak to się prezentuje, ludzie. Słuchajcie, przez tą górę przebiega tunel, który prowadzi na drugą jej stronę i chyba wam nawet nie będę tego pokazywał. Tam w głąb jest, słuchajcie, zejście do jaskiń, też wam tego nie będę pokazywał, bo to nie ma sensu, tym bardziej, że muszę się spieszyć, bo jest dużo baz do pokazania. Znaczy no dużo, no jest kilka, nie? Słuchajcie, tutaj mamy na przykład jeszcze komorę badawczą. Tutaj był generalnie taki mega biedny system do farmienia bajtów astronium, no bo jedna komora, ale no szczerze mówiąc na Sylwii nie spędzałem najwięcej czasu. Najwięcej czasu spędzałem na Glacio i tam, słuchajcie, dopiero będzie się działo. Słuchajcie, generalnie na wszystkich planetach zasilona jest przynajmniej jedna struktura i udało mi się też zasilić satelitę, więc no, to jest też istotna sprawa. No i tak to, słuchajcie, się prezentuje. Słuchajcie, tutaj mamy, ale wszystkie struktury są zasilone tylko na trzech planetach, czyli na Glacio, na tej właśnie i na Kalidor. Słuchajcie, tutaj mamy takie troszkę linie przewodów, nie przewodów, tylko przedłużaczy, no krzywe troszkę, ale no już teraz to nie będę tego poprawiał. I tutaj mamy taką elektrownię, troszkę krzywą, biedną i tak dalej. Tutaj w ogóle jest dalej to, słuchajcie, to jest śmieszna sprawa, bo to był jeden z odcinków chyba nawet, gdzie to próbowaliśmy zasilić, więc troszkę nie wyszedł nawet ten odcinek.
No i elektrownia, nie powiem, słuchajcie, to dość bidna była, jakby nie patrzeć, no bo zobaczcie sami, no to nie są jakieś mega bogate tutaj panele słoneczne i turbiny, ale i tak dużo było energii. Słuchajcie, co dalej? Dalej, jak możecie zauważyć, tutaj mam taki ogródeczek, troszkę brzydki, no nie powiem, sami zobaczcie, jak to wygląda. Ale no słuchajcie, coś jest, nie? Więc nie jest aż takie, nie jest aż tak tragicznie. Tutaj chyba wszystkie nawet rośliny zasadziłem, więc nawet fajnie to się prezentuje. Słuchajcie, co jeszcze na tym świecie? Tutaj mamy... A, SPS już chyba nawet poruszyłem ten temat, bo questy, słuchajcie, zrobiłem. Deskę też mam już, słuchajcie, dzięki questom. No i chyba szczerze mówiąc to tyle, jeśli chodzi o tą planetę. No tutaj mam lądowisko, generalnie sobie zbudowałem. W ogóle tutaj stosowałem troszkę taki design, jeśli chodzi o moją rakietę, że jak możecie zauważyć, tutaj latałem z kilkoma GUTA RTG, latałem z Astronium, w razie czego się bym znalazł, słuchajcie, jakieś miejsce, znaczy Exodynamics Research Aid, żebym mógł sobie stworzyć z Astronium i troszkę, słuchajcie, różnych innych rzeczy, które mogłyby mi się przydać. Tak się moja rakieta prezentowała. No i tutaj troszkę hydrazyny. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie teraz na Kalidor, nie, na Desolo podlećmy. Na Desolo, słuchajcie, bo tam jest rzecz, którą budowaliśmy chyba w poprzednim odcinku, więc no, zaprezentuję wam to jeszcze dzisiaj. Jakby ktoś nie widział poprzedniego odcinka. Czemuż by nie? Dobra. No ale na Desolo myślę, że spędzimy dosłownie chwileczkę, bo tam naprawdę to jest tylko, żeby wspomnieć o tym. Więc lądujmy. Dobra. Aha, serio? Tu jest tuż obok lądowisko? Noż ja pierdzielę. A to jest złośliwe, powiem wam. Dobra, bo generalnie tutaj stworzyłem sobie lądowisko specjalnie po to, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, jak możecie zauważyć, tutaj mam sondę Apollo, to jest, słuchajcie, takim easter eggiem, można określić to, bo to jest, słuchajcie, takie nawiązanie do lądowania na Księżycu przez Neila Armstronga, Neila Armstronga na pewno i no kurczę, nie pamiętam reszty, nigdy nie pamiętałem reszty. No i słuchajcie, tak to się prezentuje, no naprawdę prosta sprawa, no nie ma tu nic do mówienia chyba, wiecie. Krzywe. <laughs> No, tak troszkę to oświetliłem, słuchajcie, wyeksponowałem, tak to się prezentuje. I chyba nic tu po mnie, szczerze mówiąc, bo naprawdę nic więcej tu nie mam do prezentowania. To było czysto, żeby to zaprezentować, żeby to ładnie wyglądało, nie? Żeby to fajnie tutaj było miejsce zorganizowane, żeby można było to oglądać i podziwiać. Dobra. Dalej, słuchajcie, dalej mamy bazę na Kalidor, powiedzmy, bo Kalidor, słuchajcie, no... Nie ukrywam, że Glaciu uznawałem zawsze za swoją główną bazę, więc to jest od razu taka rzecz do poruszenia, słuchajcie. Tutaj w ogóle, jak widzicie, mam bardzo dużo znaczników i generalnie te wszystkie znaczniki pokazują mi każdy wrak na tej planecie, bo starałem się zdobyć Master Cube'a na tym save'ie, czyli wiecie, tą prześwitującą kostkę. No ale niestety nie udało się, ludzie, więc no. Mniejsza o to. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, tutaj mamy pojemniki na zasoby i one... No tutaj miałem taki magazynik, szczerze mówiąc to mnie denerwowało, bo nie mogłem zrobić tak, dajmy na to, bo itemy cały czas się przerzucały, słuchajcie, dajmy na to, logowałem się na tego save'a i było tak ustawione jakoś źle. Zobaczcie, o tak, nie? Więc no wiecie, tego nie dawało się powstrzymać.
Słuchajcie, baza na Kalinor. Baza na Kalinor dość prosta. Jak możecie zauważyć, tutaj mamy kilka takich magazynów, w których sobie przechowywałem itemy. No troszkę hydrazyny, troszkę jakichś itemów tutaj różnych. W ogóle tutaj, słuchajcie, ten teren cały był stworzony przy panelu słonecznym, który sobie zlokalizowałem. Specjalnie to miejsce wybrałem. Tutaj, słuchajcie, to też ręcznie musiałem wszystko robić, więc troszkę tutaj roboty było, ale się udało. I jak możecie zauważyć, mam tutaj jeszcze dużo kotardyjek, które zasilają mi tą bazę. No wszystkie tutaj, słuchajcie, stacje robocze, jak to mogę określić. Magazyny już mówiłem, tutaj mamy taki klakson. Tutaj mamy, słuchajcie, mój łazik, tradycyjny design, mamy jeszcze SPS i tam jest, słuchajcie, zejście niżej, do kopalni, prawda? No i słuchajcie, tak to się prezentuje. Baza na Kalidor, no nie jest jakaś mega bogata, to trzeba określić, to trzeba powiedzieć, nie? Od razu. Co tu jeszcze mamy? Dajmy na to, mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze takie pole uprawne, w którym cały czas mi się farmiły dynie, dzięki którym, słuchajcie, miałem tutaj cały czas tak naprawdę zapełniane Exodynamic, nie, platformę wniosków Exo. To, słuchajcie, fajne itemy mi dawała. Czy coś jeszcze jest na Kalidor? No generalnie panele słoneczne jeden sobie przyniosłem, słuchajcie, dzięki wciągarce. Jeden to był tutaj na miejscu, jak to już powiedziałem. I to jest, słuchajcie, elektrownia, podobna troszkę do tej, którą pokażę wam w następnym odcinku. Słuchajcie, co tu jeszcze mamy? Wiecie co, jeszcze sprawdziłbym jedną rzecz tylko. Nie, dobra, wszystko się zgadza. Chciałem zobaczyć, czy mi nagrywanie czasem nie przerwało, bo taki dźwięk mi się odpalił dziwny. Dobra, bo tak czasami przerwie nagrywanie. Jak możecie zauważyć, tutaj mam w ogóle dynioschron, który był nagrodą za zrobienie tego eventu właśnie. I troszkę tutaj dyni sobie posadziłem, żeby była taka ozdóbka fajna. I to chyba tyle, słuchajcie, już z tej bazy, więc naprawdę niewiele tutaj do prezentowania, no nie ukrywajmy. No, co prawda ta baza jest całkiem spora, ale niewiele mam tu do prezentowania już, słuchajcie. No dobra, to spierdzielamy, nie? Lecimy chyba na... Jeszcze wiem, jeszcze jedna sprawa. Jeszcze jest mikro, mikro baza, słuchajcie, na Wesanii do zaprezentowania, bo Wesania, słuchajcie, no ja tam nie stworzyłem jakiejś dużej bazy, malutka jest, zaraz wam zaprezentuję. No dobra. Malutka baza, słuchajcie, naprawdę, no to jest stworzone ze schronem przenośnym, czy jak to się nazywało. Zaraz tutaj zobaczymy nadajnik, jest tutaj. Generalnie ja tu się nawet nie starałem, żeby coś fajnego stworzyć. Ja nie wiem właściwie, czemu ja tą bazę stworzyłem. Chyba tylko, żeby coś stworzyć nowego, nie? Jakąś właśnie bazę zacząć próbować. Jak wam mówiłem, to jest mikrobaza. To jest naprawdę mikrobaza. Generalnie na wielu planetach miałem też kondensatory, nie? Ale no to jest, słuchajcie, tak naprawdę to, co najwięcej stworzyłem, jeśli chodzi oprócz kondensatora na jakiejś planecie, nie? Oczywiście takiej, w której się nie zabrałem za jakąś porządną kolonizację. Salon polowy stoi, tak to wygląda. Bida nędza, możemy spierdzielać. Dobra. Zmierzam na Glacio. Na Glacio, słuchajcie, gdzie jest moja główna baza, jakby nie patrzeć. Na Glacio troszkę więcej zabawimy właśnie z tego względu chociażby, bo no jak mówię, to jest po prostu moja główna baza, nie? Glacio, słuchajcie, od początku się zakochałem w designie tej planety, chciałem na niej zamieszkać i no udało mi się to, udało mi się to. Więc podlećmy sobie na Glacio.
Tutaj mamy to, cyk. Aha, nie wiem, czy na dobrym lądowisku wylądowałem. Chyba wylądowałem na lądowisku wgranym, w sensie, wiecie, to, które było od początku, tak, właśnie na tym wylądowałem. A nie na tym chciałem wylądować, tylko na tym. Dobra, elegancko. Słuchajcie, baza na Glacio, moja główna baza, jakby nie patrzeć. No, czyli no, fajna baza, no nie ukrywajmy, naprawdę fajna. Słuchajcie, moja baza na Glacio, no design jest identyczny jak praktycznie w każdej bazie, czyli stacje robocze, jakieś tam magazyny, ewentualne rzeczy. Tutaj mamy w ogóle wszystkie tryptyki z wszystkich planet, więc spoko. Mamy tutaj magazyn na wszystkie zasoby, słuchajcie, mamy tutaj na to jakieś drukarki właśnie, no, magazyny już mówiłem. Tutaj w ogóle jest, słuchajcie, coś podobnego jak na Sylwii, było tylko że tutaj na większą skalę troszeczkę, bo tego więcej używałem. Czy tu w ogóle tak brzydko połączyłem to? Nie mam pojęcia. <laughs> Dziwne. Słuchajcie, co tu jeszcze mamy ciekawego? Mamy no tutaj takie zejście, słuchajcie, żeby mógł sobie schodzić tutaj ewentualnie. To jest ciekawa sprawa, słuchajcie, to są, słuchajcie, szachy, które no zdobyte zostały, to są szachy z Desolo, akurat to są szachy z Novus. I to są pełne zestawy, słuchajcie, myślę, że cały odcineczek był poświęcony, w sensie raczej no tak tylko tytuł był, bo generalnie ja robię odcinki tak, że raczej nie nagrywam czegoś, co trwa długo, tylko pokazuję to już, nie? Pokazuję efekt i dopiero później, słuchaj, i tak nazywam odcinek też, nie? A co innego robię na odcinku. Generalnie bardzo fajnie się to zbierało, polecam każdemu, kto by chciał, słuchajcie, zbierać te figurki. Naprawdę, uwierzcie mi, fajna przygoda, ja się świetnie bawiłem zbierając je. Co tu jeszcze mamy? Piłeczkę, słuchajcie, czyli taką kulę wypoczynkową, no tak sobie ją zrobiłem, bo czemu nie. Mamy tutaj, słuchajcie, SPS, znowu tutaj gazik, no i słuchajcie, mój łazik, czyli dokładnie taki sam design, jaki stosowałem na tym świecie. Dobra, co jeszcze? To są naprawdę dwie ciekawe sprawy, bo zacznijmy może od kulek, które były pierwsze. Kulki, słuchajcie, czyli taki kult kulek można określić. Jak możecie zauważyć, tutaj mamy ogrom kulek i to naprawdę ogrom kulek, bo no sami spójrzcie, tutaj jest no nie mało kulek. Tutaj chyba z tego, co liczyłem, czy tam próbowałem liczyć, czy tam nawet na Reddicie zamieściłem post, taka ciekawostka z tym. Ludzie mi napisali, że w ogóle tutaj krzywo troszkę te platformy stoją, w sensie zobaczcie, tak powinna stać. Bo zobaczcie tutaj, jak stoją, nie? Zwróćcie na to uwagę, nie? Bo jeszcze nie umiałem obracać wtedy, bo w ogóle przez jakiś czas nie umiałem obracać platform. No i widać tego efekty, nie? Choćby w takim miejscu. Dobra. Powiem wam, że no <laughs> musiałem troszkę czasu spędzić, żeby się zorientować, że da się to przekręcać jeszcze, nie? Dobra, ale nie o to chodzi teraz. Kult kulek, słuchajcie, czyli kult tak naprawdę kulek, tutaj słuchajcie, Zebra Ball, które są najczęstsze tak naprawdę. W ogóle ciekawostka, te itemy, w ogóle te kulki, służyły deweloperom do testowania fizyki w grze we wczesnych stadiach rozwoju. Taka ciekawostka od Meteora.
Co tu jeszcze mamy? 3 Leopard Balle, czyli te rzadsze właśnie kulki. No i jednego Checkerballa, no chyba jednak najrzadsza kulka. Myślałem najpierw, że Leopard, ale znalazłem jednego Leoparda, słuchajcie, na Kalidor, bo szukałem go bardzo długo. Po czym znalazłem drugiego na Sylwii i jeszcze jednego na Kalidor, słuchajcie, więc chyba na Kalidor, więc jeszcze, więc po prostu bardzo dużo tych kulek znalazłem, słuchajcie, no i tak to wyglądało. Checkerball, słuchajcie, został znaleziony na Sylwii, no powiem wam, że no według mnie to jest najrzadsza kulka, chociaż szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jest na te kulki, na Checkerballa i na Leopard taka sama szansa na wygenerowanie się, wiecie? Chociaż głowy nie dam. Dobra, słuchajcie, co jeszcze mamy na tym save'ie? No jak widzicie, kult kulek i tu chyba, jak mówię, ludzie zliczali na Reddicie, to wyszło z jakieś 70, więc naprawdę dużo. Co my tu jeszcze mamy? Mamy, słuchajcie, wszystkie zebrane itemki do badań, oprócz Master Cube'a, ale <laughs> jakby to powiedzieć, na tym save'ie go nie udało się znaleźć. Ale zapraszam na kolejny odcinek, tylko tyle powiem. Słuchajcie, tutaj mamy wszystkie itemki zebrane i może powinienem wam to zaprezentować, powiedzieć, o co chodzi. Na tych półkach, słuchajcie, są podzielone one chronologicznie, czy tam, nie, według kolejności od Słońca. Podzielone są, słuchajcie, te wszystkie półki według itemków z danych planet, nie? O to mi chodziło. No, czyli na przykład mamy tutaj Atrox, mamy tutaj, to jest Kalidor, tutaj mamy Sylwę, tutaj mamy Desolo, tutaj mamy Vesanię, tutaj mamy Novus i tutaj mamy, słuchajcie, Glacio. I tutaj mamy, dajmy na to, słuchajcie, to jest akurat itemek i ten zdaje się. Te dwa itemy, słuchajcie, są podobne troszkę do tego Master Cube'a tak zwanego, czyli itemku, słuchajcie, właśnie tego mega rzadkiego, który zdaje się znaleźć na Kalidor, tylko w zniszczonych schronieniach, czyli to jest mega rzadkie, powiem wam. I no te dwa itemki akurat udało mi się znaleźć, bo one nie są aż tak rzadkie, bo je się da znaleźć troszkę częściej. I słuchajcie, tutaj mamy na niższych platformach wszystkie itemki nieznane tak zwane, czyli itemki, słuchajcie, które dało się znaleźć z roślin różnych. No to było, powiem wam, troszkę pierdzielenia się z tym, ale powiem wam, że w ogóle świetnie się to wszystko zbierało, to było tak przyjemne, naprawdę, uwierzcie mi. Obejrzyjcie sobie Sandbox Nate'a i zasubujcie go, poważnie. Wiem, że taka pierdoła jak ja promuję youtubera większego ode mnie, ale mniejsza o to. <laughs> Mniejsza o to, ludzie. W ogóle przesuną sobie to. Będziecie wiedzieć czemu w następnym odcinku. Żeby było tak równo troszkę. Będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. I słuchajcie, tutaj mamy troszkę itemków takich technologicznych jeszcze, które sobie też pozbierałem. No generalnie kto jest najcenniejszy, każdy sobie tutaj pozbierałem. Fajnie się to prezentuje, myślę, naprawdę fajnie. Słuchajcie, co tu jeszcze mamy? No, chyba to wszystko, jeśli chodzi o moją bazę, ale słuchajcie. A, przepraszam, jeszcze elektrownia. Elektrownia akurat była bardzo dużo, tutaj stawiałem na głównie energię wiatrową i powiem wam, że naprawdę dużo tego wlatywało. Dużo. Więc naprawdę, słuchajcie, fajnie. Co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze? Powinienem wam zaprezentować tutaj, słuchajcie, autostradę, czy tam, no nie wiem, nawet jakąś drogę, którą tu stworzyłem.
Słuchajcie, podjedźmy sobie gazikiem. Gazikiem sobie podjedziemy. Dobra, słuchajcie, jak możecie zauważyć, mamy tutaj fajną bazę właśnie, znaczy fajną bazę, fajną drogę, która, słuchajcie, prowadzi mnie do struktury. No, troszkę krzywa wyszła w niektórych miejscach, ale no to powiem wam, że nie jest aż tak złe. Więc co, jedziemy. Słuchajcie, bazę. Tą drogę generalnie przekopałem sobie łazikiem, no i jakoś mi się to nawet udało, powiem wam. Jakoś mi się to nawet udało. Fajna, myślę, ta dróżka wyszła nawet. No nie jest źle, nie jest źle. Dobra. Przyjemnie się tym jeździ, naprawdę. Sami zobaczcie tutaj w ogóle dałem przewody, żeby tak troszkę oddzielić, słuchajcie, miejsca. To fajne takie miejsce właśnie nad stromym zboczem mi wyszło, podoba mi się to tutaj. No i tutaj taki tunel troszeczkę i zaraz wyjedziemy na powierzchnię. I jesteśmy, słuchajcie, już przy strukturze tak naprawdę, więc no tak to wygląda, ludzie. Tutaj możemy sobie podjechać, no i ewentualnie jeśli chciałem coś kiedyś stworzyć tutaj, no to mógłbym sobie stworzyć coś przy tej strukturze, nie? A może nawet jakąś bazę kiedyś? Kij wie, ludzie, zobaczymy, może to nie jest ostatni, tfu, to jest na pewno przedostatni odcinek z gry Astroneer, ale czy ostatni będzie następny, to zobaczymy jeszcze, kto wie, może jeszcze coś zrobię z tej gry. I słuchajcie, wróćmy się do bazy, bo jeszcze jedna rzecz do zaprezentowania została i będziemy powolutku kończyć. Dobra. Podjedźmy sobie do bazy. A wiecie co mi tam, kurde. Ostatni odcinek to sobie zboczymy z kursu. Dobra, elegancko. Okidoki. Wydaje mi się, ludzie, że to jest tyle z bazy, faktycznie, jak wam powiedziałem. Generalnie dużo eksplorowałem te wszystkie też planety, więc no nie powiem, że mało itemów. Tutaj w ogóle troszkę ziemi sobie kopałem, jak widzicie. No faktycznie widać, że trochę było kopane. Dobra, podjedźmy sobie na dół, słuchajcie, bo na dole udało mi się stworzyć, słuchajcie, takie miejsce, w którym kopałem sobie astronium. Astronium, słuchajcie, dzięki któremu właśnie powiedziałem, zdobyłem na tej milion bajtów. Milion bajtów, słuchajcie, no naprawdę dużo, no nie ukrywajmy. Oczywiście w połączeniu z tamtym systemem, który wam zaprezentowałem na powierzchni to było, bo ja sobie oczywiście przelatywałem, czy przyjeżdżałem łazikiem albo SPS właśnie, żeby zdobywać, słuchajcie, to astronium stąd, żeby właściwie zabierać to astronium stąd. Więc już wam prezentuję, jak to wygląda. Generalnie, jak wam mówiłem, wszystkie jądra zostały zasilone tak na tym save'ie, więc naprawdę fajny wynik, myślę też. Kurde, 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 co za lagi się zrobiły. Więc jedźmy sobie elegancko. Czekajcie, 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 tutaj jest zejście, nie? Tak. Dobra, słuchajcie, w takim razie pokażę wam już teraz, co tutaj było i wrócimy się na górę i wyłączę się i skończymy się tego save'a razem. Ale lagi się zrobiły, ale to nic dziwnego, bo tutaj, słuchajcie, są tereny takie trudne, dość bym powiedział, do wygenerowania. W sensie nie do wygenerowania, takie ciężkie, słuchajcie, pod względem FPS-ów. Dużo jest, słuchajcie, szczegółów, które komputer, nie komputer, tylko gra musi wygenerować, nie? Dobra.
No, lagi się tutaj niezłe zrobiły, wam powiem. W ogóle na tym save'ie były takie lagi, no... Nie srogie, ale były lagi, bo już pewnie dlatego, że dużo planet skolonizowałem. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, mamy tutaj właśnie to miejsce, o którym wam powiedziałem. Tutaj jest, słuchajcie, pełny pojemnik na... Prawie pełny pojemnik na stronie, mogę sobie jeszcze odświeżyć, bo czemu nie w sumie. Cyk, sobie odświeżałem i tutaj cały czas mi się mogło farmić, więc tak to wyglądało, ludzie. Tutaj sobie podjeżdżam jakimś łazikiem, był załadunek, no wszystko fajnie śmigało. Słuchajcie, to wydaje mi się, że jest... Wiecie co? Nie muszę przecież jechać tym, tylko mogę sobie się tepnąć jądrem jeszcze, nie? Dobra, więc to właśnie teraz zrobimy. Tepniemy się, słuchajcie, jądrem na powierzchnię. I skończymy sobie tego save'a. Ja w ogóle przekopałbym się tutaj już, nie? Czemu żeby nie? Ło, ale lagi się zrobiły. Okidoki. To w ogóle śmieszna sprawa troszkę, ludzie, bo utknąłem w jednym z odcinków tutaj łazikiem i było troszkę ciężko się wydostać, ale się udało i w ogóle tutaj niszczarkę mi zeżarło jądra, więc... <laughs> Coś nie zeżarło, tylko zniknęła mi niszczarka, jakby to powiedzieć, nie? Więc taka lipa. Powiem wam, że zapomniałem, ale sądzę, że to mógł być ten. Zobaczymy. Zapomniałem, który to był w ogóle, nie? No ale dobra, najwyżej sobie podlecimy, nie? Chociaż sądzę, że to mógł być ten. Biorąc pod uwagę położenie mojej bazy... Nie, to nie był ten. Dobra, no to podjedziemy sobie, nie? Podlecimy raczej. Dobra, ludzie, ja myślę, że to było na tyle z tego save'a. Ja wam naprawdę dziękuję, że tyle osób... <laughs> Wyświetlenia nie były szokujące z tej serii, to od razu muszę ująć. Ale ja już mówiłem, nie chodzi mi tu o wyświetlenia najbardziej. Chodzi mi to, słuchajcie, o rozrywkę dla mnie, dla każdego, kto by to oglądał, nawet jeśli jedna osoba miałaby to oglądać, to nagram. Dlatego właśnie, że to mi sprawia przyjemność. Ja raczej bym nie nagrywał czegoś, co mi nie sprawia przyjemności, więc to od razu wam mówię. I słuchajcie, ten save naprawdę dużo na nim zrobiłem, bo założyłem dużo baz. Udało mi się, słuchajcie, poeksplorować też bardzo dużo, pobawić się. No generalnie reasumując, naprawdę ludzie, ta gra jest świetna. Ta gra jest po prostu rewelacyjna, fantastyczna. Dziękuję serdecznie za tego save'a każdemu, kto oglądał mimo wszystko. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Następny odcinek też będzie naprawdę super, uwierzcie mi, warto zajrzeć. Muszę się zastanowić, co za odcinek będzie, bo skończyłem tego save'a, ale zobaczycie. Ja lognę tutaj, czyli w takim miejscu chyba najfajniejszym mimo wszystko, najbardziej kolorowym, przyjemnym. Więc co, bardzo serdecznie dziękuję wam za tego save'a. Trzymajcie się. Cześć.